Siemano, dzisiaj wam pokażę, jak się buduje miniaturowy sklep Lego. Dobra, zaczynajmy. E, teraz tego, e, teraz, no, oczy, tutaj po prostu zabrakło mi klocku. Tak samo tutaj zrobiłem z dwóch, ale najlepiej, żeby wszyscy, e, wszystkie były z takich, albo e, tych większych. Robimy jakby coś takiego. Teraz takie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Teraz te mniejsze. I klocek na górę. Tutaj jakbyście widzieli, to mamy ten klocek z jednym kółkiem. Oczywiście tutaj możecie jeszcze dać tą płytkę, tylko jak mówiłem wam, to ja mam trochę mało tych, e, tych, tych żółtych. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa! Subskrybujcie!